Moi drodzy, ileż to razy w życiu słyszeliśmy tekst mały, ale wariat. E, to znaczy nie, ja tego nigdy nie słyszałem, ale kolega opowiadał, że on kiedyś słyszał. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś widzimy się, no właśnie, z małym wariatem sześć trzy dwa cztery. Tak oto powiem, w roku dziewięćdziesiątym ósmym mogliśmy spokojnie określić tenże mały secik. Lego System jeszcze otagowany sześć dwa trzy cztery to jego numer katalogowy i nie, to jest koniec tego zestawu, moi drodzy. Oczywiście policjant na motorze, end of story. Ciekawi mnie ten kupon w narożniku, no bo kurczę, go wycięliśmy, po co mieliśmy wycinać kupony? Wiecie tutaj z tego filmu tu, który kiedyś rzuciłem. No to tutaj stracaliśmy numer, <laughs> więc pewnie w, przyszło-, w przyszłości, w sensie mówiąc w roku dwa tysiącym, dwa tysiące pierwszym, gdzie ten internet jeszcze różnie hulał, był nieraz problem ze zidentyfikowaniem, jaki to set, moi drodzy, po numerku. Spójrzcie, jaka instrukcja tu jest, no taka rozkładana, długa jakby ulotka, można by, moi drodzy, rzec. Z drugiej, co ciekawe, nie mamy alternatyw. Większe zestawy nas już szokowały brakiem alternatyw, ale zdarzały się, że i tak małe posiadały, chociaż nie aż tak małe. No byłoby wielkie chapeau bas, gdyby ten zestaw miał jakąś alternatywę, moi drodzy, bo składa się on z paru klocków na krzyż. Mm, tak naprawdę, więc z drugiej strony nie mamy nic poza zdjątkiem, więc całość instrukcji zawiera się w dwóch krokach. Tak jest, moi drodzy, dwóch krokach. Czy padł właśnie rekord świata LEGO w najkrótszej instrukcji? Chyba tak. No i moi drodzy, bo cóż tu z drugiej strony się rozgadywać? Jest to policjant na motorze. Tak jest, takim fajnym trójkołowcu, który pod koniec lat dziewięćdziesiątych wchodził, ale ja wtedy na ich punkcie szalałem. Jednego posiadałem, drugiego nie posiadam, gdyż ten zestaw oczywiście poszedł do mojego sklepu przystań klocków kropka p l. Trójkołowiec wyglądał świetnie, naprawdę. No i był tu jeden policjant, z przodu żółte światło, z tyłu czerwone, z tyłu również, no właśnie, mamy łeło łeło w postaci takiej na kiju, jest to łeło łeło nadziane, on tym robi łeło łeło jak jedzie. Ma on również, no właśnie, brońkę, latarkę. Ja bym obsadzał, że to jest, moi drodzy, oczywiście latarka, no bo cóż innego tu może być, no raczej latareczka, nie jakaś broń świetlna, to jeszcze nie Gwiezdne Wojny, leci z tą latarką bez broni, no ale cóż, moi drodzy, zrobić. Bezbronny tutaj jest nasz pan. A nasz pan policjant, skoro już przy nim jesteśmy, całkiem bardzo mocno unikatowa zielona szybka, moi drodzy, tak jest, spójrzcie, napis police na kasku, to nie jest naklejka, to jest nadruk, buźka typowa jak dla policjantów z lat dziewięćdziesiątych, czyli okularki, uśmieszek, no i tradycyjny, acz skromny strój policjanta, chociaż wszystko na suwaki, żeby mu na tym szybko pędzącym motorze nic czasem nie wypadło, nie wyleciało, moi drodzy. Tak prezentował się sam policjant, a tak prezentował się sam policjant z latarą, moi drodzy. No świecił pewnie po oczach, to był taki, wiecie, typ, co przesłuchiwał, podlatywał, świecił po oczach, przesłuchiwał, ale nie miał broni, więc był w zasadzie niegroźny. Motor jedyny, jaki ruch mógł zrobić, o właśnie, spójrzmy, to tylko tak skręcić kierownicę, to oczywiście było czadowo, bo przy odpowiednim skręceniu powodowało to, że on, o, widzicie?
Naprawdę mógł skręcać, tak? Więc y, tylko lekko pcham, on naprawdę skręca. Co jest logiczne oczywiście. Nic bardziej skomplikowanego tu nie ma, jeśli chodzi o elementy. Tutaj jeszcze miało być radyjko. No właśnie widzę, że gdzieś mi radyjko się zapodziało. No cóż, bywa, ale spokojnie radyjko jest, więc ktoś z was to ten set nabędzie, radyjko będzie miał. No i czy będziemy się tu więcej rozgadywać? Chyba nie, bo nie ma o czym, bo i tak jest tyle, że na każdy element prawie minutę poświęciłem, na każdy klocek. Oczywiście żartuję. sześć, trzy, dwa, cztery sety, których mi osobiście dzisiaj brakuje. I chociaż to jest takie trochę uduplowianie się, że motor jest właściwie, znaczy on się składał z dwóch elementów, go się złączało, ale de facto później to był jeden element, nie przeszkadza mi jakoś wyjątkowo, przynajmniej przy tym elemencie. Więc nie zawsze to uduplowanie mi tak przeszkadzało, moi drodzy, no w tym momencie tak nie było. Lego City Police było zdecydowanie więcej na moim kanale, więc zapraszam was na inne recenzje policji, takie nowszą chociażby wam teraz zaproponuję, ale zaproponuję wam również pewną grę, Lego City Undercover, czyli przegenialną grę, którą ogrywam aktualnie na moim kanale gamingowym. Wpadajcie więc koniecznie na kanał gamingowy, no i zostawcie też tam subika, jeżeli lubicie policjantów, bo policyjnych rzeczy dzieje się tam naprawdę dużo. I ja się dziś z wami żegnam, bo nie będziemy sztucznie przedłużać tej oto szybkiej recenzji, mówiąc prosto i po policyjnemu. Bye!